Czy widzowie, znacie taką grę jak Stumble Guys? Na pewno raz o niej słyszeliście, którą zrobił pewien dzieciak. A mianowicie pewna rodzina miała syna, która, który grał w Stumble Guys. Akcja cała wydarzyła się jakieś dwa, jeden dzień temu, no i jest naprawdę gruba. A mianowicie dziecko chciało sobie kupić gemy do Stumble Guys, no żeby się pochwalić kolegom. No i rodzice się nie zgodzili, no a to dziecko zrobiło, no, chcecie zobaczyć, to zostawcie lajka i wpiszcie w komentarzu hashtag Stumble Guys, to wtedy napiszę komentarz hashtag, hashtag mm, sub za sub, czyli jak będzie sub, znaczy jak suba dacie mi, to ja wam dam, więc no bardzo fajnie, nie? I już przechodzę do dalszego tematu. Jak już mówiłam, dziecko nie chciało, znaczy rodzice nie chcieli mu kupić gemów, no a to dziecko zrobiło to. Może na tym zdjęciu tego nie widać, ale dziecko zniszczyło dom rodzicom i dostało karę na pięć dni. No, znaczy ja bym dał więcej. Jeśli myślisz, że dziecko zrobiło źle, to zostaw lajka i piszcie hashtag Stumble Guys. No i pamiętajcie, sub za sub. Pa, pa!